Za nami już ponad pięćdziesiąt odcinków R S Elektronika. Większość z nich dotyczyła teorii elektroniki, tłumaczyła jej podstawy, wyjaśnialiśmy zagadnienia elektroniki analogowej, elektroniki cyfrowej, ale także kilka odcinków dotyczyło spraw bardziej praktycznych, takich jak lutowanie czy obsługa oscyloskopu. Myślę, że warto wrócić do tych bardziej praktycznych zagadnień, ale podejdziemy do tematu nieco inaczej. W kilku kolejnych odcinkach przedstawię Wam popularne elementy elektroniczne i postaram się opisać ich budowę, parametry i zastosowanie. Będą to konkretne elementy, głównie układy scalone, znane zapewne większości bardziej doświadczonych elektroników. W tym odcinku zajmiemy się układem L M trzysta siedemnaście. Zagadka z poprzedniego odcinka dotyczyła pomiaru prądu zwartej baterii, a właściwie akumulatorka typu A A. Większość odpowiedzi udzielonych w komentarzach była poprawna. Chodzi o rezystancję wewnętrzną źródła napięcia, czyli w naszym przypadku ogniwa, e, takiego jak to. Rezystancja ta to nie jakiś wewnętrzny rezystor, jak niektórzy myślą. Opór ten jest związany z samą zasadą działania ogniwa lub akumulatora. Po prostu źródło napięcia ma ograniczone możliwości prądowe, stąd wynika jego rezystancja wewnętrzna. Oczywiście małe ogniwo tego typu ma dużo większą rezystancję wewnętrzną niż na przykład akumulator w samochodzie. Ten ostatni ma możliwość dostarczenia prądu w setkach amperów, a nie tylko tak jak u nas około dwóch amperów. Zresztą nasz mierzony akumulatorek był już nieco zużyty, stąd tylko dwa ampery przy zwarciu. W naszym przypadku rezystancja przewodów pomiarowych oraz rezystancja rezystora wewnętrznego miała pewien wpływ, ale jest to wpływ o rząd wielkości mniejszy. Tyle o zagadce, a teraz wracamy do tematu układu L M trzysta siedemnaście. Układ L M trzysta siedemnaście jest scalonym stabilizatorem napięcia dodatniego. Jego ważną cechą jest możliwość regulacji napięcia wyjściowego, w pewnych granicach oczywiście. Układ został skonstruowany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, a więc już dosyć dawno, przez Roberta Dobkina i Roberta Wildara, pracujących wtedy w firmie National Semiconductor. Jest to stabilizator, który ma trzy wyprowadzenia, tak jak widzimy. Jedno z nich jest wejściem dla napięcia, drugie wyjściem, a trzecie służy do regulacji napięcia wyjściowego. Na początek zerknijmy sobie, jak wygląda schemat wewnętrzny układu. Widzimy, że pomimo tego, że ma on tylko trzy wyprowadzenia, jego konstrukcja wewnętrzna jest dosyć złożona. Policzyłem, jest tam dwadzieścia dziewięć tranzystorów, dwie diody i kilkadziesiąt rezystorów. Nie będziemy analizowali schematu wewnętrznego L M trzysta siedemnaście, nie jest to naszym zadaniem. Natomiast na pewno będą nas interesowały parametry naszego bohatera. Jego napięcie maksymalne, czyli napięcie pomiędzy wejściem a wyjściem, wynosi czterdzieści woltów prądu stałego, a maksymalny prąd, jaki możemy pobierać z jego wyjścia, wynosi półtora ampera, ale z pewnym zastrzeżeniem. Możemy taki prąd pobierać, kiedy napięcie pomiędzy wejściem a wyjściem nie jest większe niż piętnaście woltów. Jeśli mamy tam maksymalne napięcie, to możemy pobierać prąd tylko około pół ampera, a temperatura struktury nie może być wyższa niż dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Widać zatem jasno, że moc strat wydzielana w układzie L M trzysta siedemnaście mocno zależy od różnicy napięcia pomiędzy wejściem układu a jego wyjściem. Dlatego przy wyższych mocach strat trzeba koniecznie przykręcać układ do jakiegoś radiatora lub stosować inne metody chłodzenia obudowy dla obniżenia temperatury, na przykład wymuszone jakimś wiatraczkiem. Minimalne napięcie, jakie możemy nastawić na wyjściu L M trzysta siedemnaście, wynosi około jeden i dwadzieścia pięć setnych wolta, a maksymalne to trzydzieści siedem woltów, oczywiście kiedy na wejściu będziemy mieć czterdzieści woltów, czyli napięcie maksymalne. Natomiast minimalne napięcie wejściowe, jakie możemy podać na ten układ, wynosi plus trzy wolty. A właściwie dlaczego nie można regulować napięcia wyjściowego od zera, tylko dopiero mniej więcej od jeden i dwie dziesiąte wolta? Otóż dlatego, że w strukturze naszego układu mamy źródło napięcia referencyjnego, czyli napięcia odniesienia, i właśnie to napięcie wynosi około jeden i dwadzieścia pięć setnych wolta. Przy tej okazji można wspomnieć, że dla większości układów L M trzysta siedemnaście napięcie to może wynosić, wahać się w różnych egzemplarzach od jeden i dwie dziesiąte do jeden i trzy dziesiąte wolta, ale dla wersji L M trzysta siedemnaście A jest ono bardziej precyzyjne i waha się od, tylko od jeden i dwieście dwadzieścia pięć tysięcznych wolta do jeden i dwadzieścia siedem setnych w różnych egzemplarzach. W ogóle wersja A ma nieco lepsze parametry i mniejsze rozrzuty wartości napięć i prądów znamionowych. Istnieje także odmiana układu L M trzysta siedemnaście z literkami H V na końcu. Ta wersja ma podwyższone napięcie wejściowe do sześćdziesięciu woltów w porównaniu z czterdziestoma woltami dla wersji zwykłej. Maksymalne napięcie regulowane wynosi wtedy pięćdziesiąt siedem woltów. Odmianą układu L M trzysta siedemnaście jest układ L M sto siedemnaście. Jest to wersja tak zwana przemysłowa i ma ona rozszerzony zakres temperatur od minus pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza do plus stu pięćdziesięciu. Na tym układzie możemy sobie zbudować naprawdę prosty zasilacz z regulacją napięcia wyjściowego o w miarę dobrych parametrach. Spróbujmy sobie taki zasilacz zbudować. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście układ L M trzysta siedemnaście, dwa kondensatory, rezystor i podkówka albo potencjometr. To wszystko. Oczywiście będziemy potrzebowali również jakiegoś źródła napięcia stałego do zasilania układu. Weźmiemy go sobie z zasilacza zewnętrznego. Oto schemat naszego prostego zasilacza. Zbudowałem taki na płytce do prototypów i sprawdźmy, jak działa. Na wyjście dajmy sobie żarówkę, aby być pewnym, że nasz układ dostarcza nie tylko napięcia, ale i prądu. Widzimy, że napięcie wyjściowe daje się ładnie regulować od napięcia około jeden i dwie dziesiąte woltów aż do ponad czternastu woltów. Kondensatory są potrzebne, aby tłumić zakłócenia i ewentualne wzbudzenia się układu stabilizatora. Powinno się je montować jak najbliżej wyprowadzeń stabilizatora. Tak wygląda zasilacz o regulowanym napięciu. Tutaj mamy jeszcze, narysowałem, jak są ułożone poszczególne wyprowadzenia, czyli gdzie jest wejście, gdzie jest wyjście, a gdzie jest nóżka do regulacji napięcia. Napięcie wyjściowe z naszego prostego zasilacza możemy sobie obliczyć z takiego oto wzoru, gdzie napięcie referencyjne mnożymy przez taki oto współczynnik, gdzie R jeden i R dwa to są nasze rezystory. Yy, oczywiście ich wartości są podane w ohmach. A czy można wykonać za pomocą naszego układu L M trzysta siedemnaście układ źródła prądowego, to znaczy zasilacz, który nie będzie dostarczał nam stałego napięcia, a stałego prądu? Tutaj mamy schemat takiego układu. Widać, że jest on nawet prostszy od regulatora napięcia. A do czego nam się może przydać taki zasilacz, gdzie nie napięcie, a prąd jest zawsze taki sam? Na przykład możemy sobie zbudować zasilacz do łańcucha, do zasilania łańcucha diod L E D połączonych szeregowo. I niezależnie ile diod podłączymy szeregowo, zawsze nam będą one świeci-, świeciły w miarę równo i będzie przez nie płynął taki sam prąd. Powiedzmy, że potrzebujemy do zasilania naszego łańcucha diod L E D prądu o wartości dwudziestu miliamperów. Zakładając, że wartość napięcia referencyjnego wynosi jeden i dwie dziesiąte i dwadzieścia pięć setnych wolta, obliczmy wartość rezystora R jeden. Mamy zatem R jeden równa się jeden dwadzieścia pięć dzielone przez dwie setne, czyli dwadzieścia tysięcznych ampera, bo to jest dwadzieścia miliamperów. I wtedy wartość rezystora R jeden wychodzi nam około sześćdziesięciu dwóch ohmów. Wtedy mamy pewność, że prąd, który będzie płynął przez ten łańcuch L E D-ów, będzie zawsze taki sam, będzie wynosił dwadzieścia miliamperów, niezależnie od tego, ile diod tutaj podłączymy. Oczywiście ilość ta jest ograniczona z kolei napięciem wejściowym, bo jeśli będziemy mieć tu na wejściu, będziemy mieć czterdzieści voltów, no to wiadomo, że możemy podłączyć więcej tych diod L E D niż kiedy będziemy mieć na wejściu tylko dwadzieścia. Jest to ograniczone oczywiście spadkiem napięcia na każdej diodzie L E D i ten spadek będzie zależał od tego, jaki kolor będzie miała dioda. Jeśli to będzie dioda biała, no to będzie około trzech voltów, a jeżeli to będzie dioda czerwona, no to będzie spadek dużo, dużo mniejszy. Ale pamiętajmy, że zawsze prąd płynący w tym łańcuchu diod L E D będzie taki sam i będzie wynosił dwadzieścia miliamperów, czyli taki, jaki zakładaliśmy na początku. W początkowym okresie produkcji układy L M trzysta siedemnaście były produkowane w obudowach T O trzy, czyli takiej jak ta, lub T O pięć. Teraz najczęściej spotykamy ten układ w obudowie T O dwieście dwadzieścia. To są tak, takie obudowy jak te, czasem bywają takie kryte, czyli której, w których nie wystaje w ogóle metalowy tutaj, metalowa część, tylko całe są zalane plastikiem. Albo w obudowie T O dwieście sześćdziesiąt trzy, takiej jak ta, ona się nazywa czasem D dwa P A K, do montażu powierzchniowego. Są również produkowane układy L M trzysta siedemnaście w takiej obudowie jak ta, czyli to jest obudowa T O dziewięćdziesiąt dwa, taka podobna do jak są małe tranzystory. Oraz również obudowa S O I C osiem, czyli taka malutka do montażu powierzchniowego, również dla wersji S M D. W takich wersjach, czyli w takich małych obudowach jak ta i, i ta mniejsza do S M D, układ może dostarczyć około stu miliamperów, a więc dużo, dużo mniej niż te w obudowach takich jak na przykład te. A pozostałe parametry są podobne jak dla wersji dużych. Układ L M trzysta siedemnaście oraz jego odmiany mają szereg wewnętrznych zabezpieczeń pozwalających uniknąć uszkodzenia przy przeciążeniu czy też zwarciu. Jeśli temperatura struktury układu z powodu nadmiernego prądu przekroczy pewną wartość, układ wyłączy napięcie wyjściowe lub prąd wyjściowy do czasu, kiedy temperatura spadnie. Również w czasie zwarcia prąd wyjściowy jest ograniczany do takiego poziomu, aby temperatura nie przekraczała dozwolonej wartości. Układ L M trzysta siedemnaście znajdziemy w bardzo wielu urządzeniach fabrycznych, gdzie jest on używany w zasilaczach jako źródło stabilizowanego napięcia lub czasem również prądu. Jest tam on bardzo często używany obok stabilizatorów napięcia nieregulowanego z serii siedemdziesiąt osiem i siedemdziesiąt dziewięć. Układ ma bardzo dobre parametry i jest tani, dlatego chętnie stosują go także amatorzy konstruujący własne urządzenia, gdzie potrzebny jest zasilacz o różnych napięciach wyjściowych. Istnieją również wersje tego stabilizatora dla napięcia ujemnego. Mają one oznaczenie L M trzysta trzydzieści siedem. Zarówno układ L M trzysta siedemnaście, jak i trzysta trzydzieści siedem można stosować, budując zasilacze o napięciach symetrycznych względem masy. Mają one dobre parametry regulacyjne, ich dokładność jest na poziomie trzech setnych procenta. To tyle na temat układu L M trzysta siedemnaście i jeszcze zagadka dla Was. Czy można zbudować zasilacz oparty na układzie L M trzysta siedemnaście, w którym regulacja będzie możliwa od zera woltów, a nie od około jeden i dwie dziesiąte wolta? Jeśli tak, to jak to można prosto zrobić? Odpowiedzi udzielamy w komentarzach. Jeśli odcinek się podobał, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale, no i subskrybowania go. Na Cupsell można zamawiać koszulki i gadżety z logiem Reduktor Szumu. Wpadnijcie na nasz profil R S Elektronika na Facebooku. Piszcie do nas na adres reduktor szumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pytania. No i zapraszamy na kolejne odcinki.